Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was zupę z kalarepy. Zapraszam. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz. Kliknij w dzwoneczek, będzie Cię informować o moich nowych filmach. Przejdźmy do przepisu. Do przygotowania zupy z kalarepy potrzebujemy natkę z pietruszki, koperek, marchew i korzeń pietruszki, kalarepkę, ziemniaki, bulion warzywny, liść laurowy i ziele angielskie, cebulę, czosnek, boczek wędzony, masło, kasza manna, sól, pieprz. Przejdźmy do przepisu, który już ustawiłam sobie w naszym tygodniu. Rozpoczynamy gotowanie. Na początek mamy pokroić sobie kalarepkę w kosteczkę. Ja już to zrobiłam. Następnie do naczynia miksującego wrzucamy 10 gramów koperku i 5 gramów natki z pietruszki. Zamykamy naczynie. Miksujemy 3 sekundy, obroty pozycja 8. Przekładamy do innego naczynia i odstawiamy. Do naczynia miksującego włożyć liście kalarepy. Ja nie miałam tych liści, więc je pomijamy. I następnie wkładamy 200 gramów marchewki i około 100 gramów korzenia pietruszki. Zamykamy naczynie i rozdrabniamy 6 sekund, pozycja 4,5. Warzywa mamy rozdrobnione. Przekładam je z powrotem do tej samej miski. Odstawiam i wrzucamy około 100 gramów cebuli. Wydaje mi się, że mam więcej. 2 ząbki czosnku. Zakładamy pokrywę i znowu miksujemy 5 sekund, pozycja 5. Zgarniamy na dno naczynia miksującego cebulkę.
Dodajemy 150 g chudego boczku pokrojonego w kostki. Ja mam trochę więcej. Następnie 15 g masła. Zakładamy pokrywę i ściągamy miarkę. I teraz gotujemy 4 minutki, pozycja 1. Dodajemy wcześniej rozdrobnione warzywa. Zobaczcie, jak wygląda boczek z cebulą. Fajnie. Dodajemy i mieszamy. Zakładamy pokrywę, miarkę i znowu dusimy 3 minutki, pozycja 1. Otwieramy naczynie. Następnie dodajemy pokrojoną wcześniej kalarepę. Ja mam około 600 gramów. 100 gramów wody, można dać więcej. 250 gramów pokrojonych w kostkę ziemniaków. Łyżkę koncentratu bulionu mięsnego bądź warzywnego, wcześniej zrobionego w Thermomixie. 2 liście laurowe i ziele angielskie. Przemieszamy. Ja zawsze gotuję na fulla w Thermomixie. Zamykamy naczynie i będziemy teraz gotować 25 minut, 95 stopni, obroty pozycja 1, wsteczny. Otwieramy naczynie miksujące. Mamy pełno zupy. Dodajemy wcześniej rozdrobniony koperek z natką pietruszki. Następnie 30 gramów kaszy mannej, pół łyżeczki pieprzu i około 2 łyżeczek soli. Wymieszamy to. Zamykamy naczynie i zamiast miarki kładziemy koszyczek. Gotujemy 5 minut, pozycja 2, obroty wsteczne. Zupa już jest gotowa. Dajcie znać w komentarzu, jakiego rodzaju lubicie zupy najbardziej. Zajrzyjmy do środka.
Zupa wygląda smakowicie. Zaraz ją spróbuję. Jest pyszna, naprawdę. Polecam przepis, który znajdziecie w opisie tego filmu. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.